Chwała Bogu, że Bóg nam dał taką właśnie możliwość, że mogliśmy się znowuż wspólnie razem zebrać przed Jego obliczem. Niejednokrotnie mówimy sobie, że to jest rzeczywiście łaska. Tylko czy człowiek właśnie sobie docenia właśnie to, że Bóg daje, że Bóg stwarza takie możliwości? Bo śmiało możemy powiedzieć, to jest łaska. W innych krajach, gdzie jak modlimy się o naszych braci, którzy są prześladowani, siostry, nie mają, tak można powiedzieć, komfortowego sposobu, żeby być razem. A jeżeli są razem, to liczą się z tym, że mogą już nie być razem, że może wpaść służba, która ich ściga i zakończyć ich zgromadzanie. My mamy właśnie tą swobodę. Także niech naprawdę Bogu jest za to chwała i dziękczynienie. Dzisiaj chciałem, żebyśmy z listu Pawła do Tesaloniczan pierwszego taki fragment sobie przeczytamy. <clears throat> Ten pierwszy właśnie list i pierwszy rozdział. Mamy właśnie tu te słowa. Od początku przeczytam. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do zboru Tesaloniczan w Bogu i Panu Jezusie Chrystusie. Łaska wam i, łaska wam i pokój. Dziękujemy Bogu za was wszystkich, wspominając was w modlitwach naszych nieustannie. Mając w pamięci dzieło wiary waszej i trud miłości i wytrwałości w nadziei pokładanej w Panu Jezusie Chrystusie przed Bogiem i Ojcem naszym. Wiedząc, bracia umiłowani, przez Boga, że zostaliście wybrani, gdyż Ewangelia zwiastowana wam, wam przez nas doszła was nie tylko w słowie, lecz także w mocy i w Duchu Świętym i z wielką siłą przekonania. Wszak wiecie, jak wystąpiliśmy między wami przez wzgląd na was. A wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu z radością Ducha Świętego, tak iż staliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i w Achai. Od was bowiem rozeszło się słowo Pańskie, nie tylko w Macedonii i w Achai, ale też wiara wasza w Boga rozkrzewiła się na każdym miejscu, tak iż nie mamy potrzeby o tym mówić. Mamy tu właśnie słowa apostoła, który pisze do wierzących w Tesalonice I możemy powiedzieć, jak, że są to rzeczywiście słowa piękne, zachęcające, słowa, które pokazują, można powiedzieć, tych wierzących, że oni trwają w Chrystusie, że oni czynią to, co jest miłe Panu, że są, można powiedzieć, tymi, którzy są rzeczywiście radośni, wdzięczni Bogu. Ale są tu też właśnie takie słowa, które kiedy Paweł pisze, można byłoby zastanowić, Paweł, czy to jest taka konieczność, żebyś im o tym przypominał? Czyż oni tego nie wiedzą? Przecież wiedzą, przecież mają świadomość. No nie trzeba, no, no mógłbyś coś innego do nich w tym momencie napisać. Bo tu jest właśnie to, co Paweł mówi. W czwartym wersecie czytamy: wiedząc, bracia umiłowani przez Boga, że zostaliście wybrani. No właśnie, że zostaliście wybrani. I tak jak powiedziałem, oni mogli czytać ten list i mogliby sobie pomyśleć, Paweł, przecież my to wiemy. Nie musisz nam o tym pisać. Jesteśmy bardzo już dobrze o tym przekonani. No, weźmy się za coś innego, Paweł. Ale nie, Paweł właśnie mówi, wiedząc, bracia umiłowani przez Boga, że zostaliście wybrani. On pokazuje właśnie im to, co jest tak cenne, co jest tak wspaniałe, coś, można powiedzieć, czego nie każdy, można powiedzieć, jakby doświadcza, bo nie każdy chce tego doświadczać. Bo nie każdy chce przyjąć Boże wybranie. My sami widzimy, jak jest ciężko i trudno docierać do ludzi, jak ludzie są oporni, jak można powiedzieć, mówią, no ja w tej wierze się urodziłem, w tej wierze ja umrze, to mi, to mi wystarczy, ja nie chcę już słuchać tego, co ty mówisz, ty zostaw to sobie, po prostu wystarczy mi. Ludzie są oporni, ale do nas też właśnie doszło to, że zostaliśmy wybrani, że Bóg nas sobie wybrał, że Bóg nas sobie przeznaczył. Jakże to dla nas było rzeczywiście cenne, wspaniałe, jakże, można powiedzieć, byliśmy Bogu wdzięczni, że mogło nas coś tak wspaniałego spotkać. I teraz można się zastanowić po tym okresie, można powiedzieć, już naszego chrześcijaństwa, jak my dalej właśnie podchodzimy do tego wybrania. Co my dalej robimy z tym wybraniem. Moglibyśmy sobie powiedzieć to też w ten sposób. W świecie ludzie też dostępują pewnego zaszczytu, są wybierani. On jest wybrany do, do Sejmu, do Senatu, do parlamentu. On jest wybrany, on jest, można powiedzieć, zaszczycony, on jest dumny.
No wiemy, jak potem dalej to się niestety tam kończy. Jest tam duma, pycha, zarozumiałość, arogancja, lekceważenie, można powiedzieć, człowieka, bo on jest u góry, a wszyscy są na dole, a na dole to jest motłoch. Często to ci ludzie właśnie tak to później wyrażają. Ale póki jeszcze, można powiedzieć, nie są na tych stanowiskach, nie, nie docierają tam, to można powiedzieć, kiedy są wybrani, to jakże się cieszą, jakże są szczęśliwi, jak, jak są wdzięczni tym, którzy zechcieli, można powiedzieć, no powierzyć im teraz, można powiedzieć, takie coś, takie stanowisko, taką godność wybranym do tego, żeby on mógł reprezentować. No ale wiemy, tam też to się kończy, ale jak można powiedzieć, to ma właśnie względem nas. Jak my podchodzimy właśnie do tego wybrania. Wybranie jest, można powiedzieć, czymś pięknym, czy wspaniałym. Nie, niejednokrotnie sobie mówiliśmy już, czy można powiedzieć, wspominaliśmy przed Bogiem, Boże, dlaczego ja? Dlaczego akurat ja? No przecież znam tylu ludzi, którzy są no, bardziej zacniejsi, bym powiedział. No bardziej się nadają do tego działania, do tego dzieła, do którego Ty zechciałeś mnie wybrać. Dlaczego ja? I człowiek jest wdzięczny. Ale czy ta wdzięczność zostaje? Zobaczcie. Czy człowiek dalej idzie z tą wdzięcznością? I czy człowiek dalej zanurza się, można powiedzieć, jeszcze głębiej w poznawanie tego, do czego Bóg go wybrał? Bo możemy powiedzieć właśnie, tak jak w świecie częściowo. Kiedy człowiek jest wybrany, można powiedzieć, jest, jest zadowolony z tego, że został wybrany, że powierzono mu coś. Ale potem co on robi z tym czymś? Jak on służy tym czymś? Jaki pożytek jest z tego, że mu powierzono coś, wybrano go do czegoś? My też możemy powiedzieć, wybrano nas do czegoś. My nie zostaliśmy oczywiście wybrani do próżni, żebyśmy jakąś próżnię reprezentowali, ale zostaliśmy wybrani do. I Słowo Boże nam właśnie mówi, do czego zostaliśmy wybrani, czy właśnie to wybranie wbudzi nas jeszcze większą wdzięczność i zarazem to właśnie takie wołanie do Boga: Boże, pomóż mi dobrze wypełnić to wybranie. Skoro Ty zechciałeś mnie sobie wziąć, powołać, wybrać w swoim Synu Jezusie Chrystusie, abym był teraz i ja podobny do Twojego Syna, to pomóż, żeby to się we mnie rzeczywiście dokonywało. Zobaczcie, nieraz człowiek myśli, że wybrany, no już wszystko załatwione. Na początku tak, człowiek się cieszy, człowiek jest szczęśliwy, jest wdzięcznym Bogu. Ale dlaczego taki entuzjazm zaczyna w ludziach gdzieś potem jakby, zobaczcie, zanikać? Tak jakby coś przygaszało ich ten entuzjazm, który mieli na samym początku. Czy może nie jest właśnie tak, że odwracają oczy od tego, który ich wybrał?
A jeśli człowiek, zobaczcie, że odwraca oczy od tego, który ich sobie wybrał, to jest ktoś inny, kto kieruje oczy na coś innego i chce zamazać tamto. By człowiek już nie myślał, Boże, przecież Ty mnie wybrałeś do tak potężnego dzieła. <clears throat> Możemy <clears throat> śmiało sobie powiedzieć też w taki sposób, że jesteśmy wybrani jako ambasadorzy, którzy reprezentują tutaj kraj. Kraj, w którym nie ma przemocy, kraj, w którym nie ma złości, kraj, w którym nie ma agresywności, kraj, w którym jest miłość, pokój, łagodność, pokora, uniżenie. Tak możemy sobie to nawet, wiecie, przedstawić. Wybrani do. Czy kiedy tak sobie, zobaczcie, pomyślimy o tym wybraniu, że jesteśmy wybrani też do, to czy w tym momencie czasami nie, nie budzi się w nas to, może lepiej było być niewybranym? Bo nieraz diabeł przychodzi, zobaczcie, z czymś takim, że mówi, no, lepiej ci było być niewybranym. Ale my, zobaczcie, śmiało możemy powiedzieć nie, lepiej być wybranym. Bo po co mamy reprezentować diabła? Diabła reprezentowaliśmy, można powiedzieć, już bardzo, bardzo długo w swoim życiu. Pokazywaliśmy, jakim on jest. A tutaj wybrani przez Boga, abyśmy mogli być tutaj tymi, którzy reprezentują samego Boga. Reprezentują Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Reprezentują Jego Królestwo. Jakie ono jest. I tym będziemy się chcieli właśnie dzisiaj wspólnie razem zająć, właśnie tym wybraniem do. Samo wybranie jest czymś pięknym, ale jeszcze wybranie do. Bo Paweł mówi, wybrani zostaliście przez Boga, gdyż Ewangelia zwiastowana wam przez, przez nas doszła was nie tylko w słowie, lecz także i w mocy, i w Duchu Świętym, i z wielką siłą przekonania. Wybrani, bo słowo was doszło z wielką siłą, z wielką mocą. Wszystko, co się mogło uzewnętrzniać pośród was, wiara wasza zaczęła, można powiedzieć, działać tak, że i inni byli, można powiedzieć, przepełniani tym, zachęcani do tego. Możemy powiedzieć, oni wybrani pięknie reprezentowali królestwo swojego Pana. Inni byli zachęceni, żeby też należeć do tego królestwa, żeby należeć do tego Pana. A nasze wybranie, czy ono zachęca? Czy ono, można powiedzieć, powoduje rzeczywiście to, że ktoś zaczyna myśleć, no nie, no w tym moim kraju to jest paskudnie. Ludzie się złoszczą na siebie, oszukują, okłamują, zwodzą. Ale jego kraj jest inny, jego Pan jest inny. Jego wybranie jest rzeczywiście czymś pięknym, o, o czym mi mówił. Także niech nam Pan właśnie pomoże wspólnie razem zobaczyć to wybranie do.
Bo to, to szczególnie nas będzie właśnie interesowało, wybranie do. Bo samo wybranie człowiek wie, czym ono jest. Jest, można powiedzieć, gdzieś zachwycony, ale wybranie do. Do tego, aby był rzeczywiście tutaj ambasadorem Królestwa Bożego na tej ciemnej ziemi. Aby okazywał, jakie jest to królestwo, jaki jest Pan tego królestwa. Ale czy człowiek rzeczywiście chce? Czy może jeszcze tak to byśmy mogli określić, że człowiek chce stanąć tylko w miejscu, no wybrał mnie Bóg i to mi wystarczy już ta sama wiedza, że mnie tylko wybrał. Więcej mnie tak już nie za bardzo by interesowało, że mnie sobie wybrał. Wybrał, no jestem zadowolony. Nie. Dobrze, kiedy człowiek chce iść dalej, kiedy chce poznawać, co dalej, do czego go Bóg w pełni wybrał i chce tego doświadczać i chce to tutaj rzeczywiście wypełniać, to Boże wybranie. Także niech nam Pan właśnie pomoże zobaczyć to Boże wybranie do tego, aby być tutaj reprezentantami Królestwa Niebieskiego na ziemi. Amen.